Słuchasz G P W, podcastu Bankier Voice.
Fed ku uciesze rynków i Trumpa luzuje stopy, Nvidia wybiera się na spore zakupy i wystrzeliwuje przy tym Intela. Chińczycy obrażają się na zielone chipy, a Larry Ellison z Oracle wyprzedza Muska na liście najbogatszych. Hossa, zwłaszcza w A I i I T, no trwa w najlepsze, ale czy zostało jej jeszcze trochę paliwa, czy to już jest raczej taki ostatni impuls z tego dopalacza? To oraz wiele więcej sprawdzimy w najnowszym odcinku Gospodarczego Punktu Widzenia. Sprawdzać będziemy z Piotrem Kuczyńskim, głównym analitykiem Domu Inwestycyjnego Xelion. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
Aleksander Ogrodnik, dzień dobry i zapraszam.
Słuchasz G P W.
Wygłodniałe rynki. Od kwietnia, w, od kwietniowych ceł wystarczyły tak naprawdę zwykle nam jakieś naprawdę niewielkie impulsy, żeby inwestorzy rzucali się na cokolwiek, żeby to rosło. No i entuzjastycznie zareagowali ostatnio na decyzję Fedu o cięciach stóp procentowych, pierwszy raz od dawna. No ale wygląda na to, że następuje tonowanie emocji, chociaż cięcia były niedawno. Nasdaq sto, który zmierzał do dwudziestu pięciu tysięcy, no takiego punktu ładnego, no właśnie nam się cofnął od tego szczytu o kilkaset punktów.
No tak, cofnął się. Na razie to nic nie znaczy, bo to były dwa dni, mówimy to teraz, czyli dwudziestego piątego września i to do tej pory były dwa dni spadku i to nie były duże spadki, to były w sumie niewielkie spadki. jeden procent Nasdaqa w, dwa dni temu, wczoraj tam chyba trzy dziesiąte albo cztery dziesiąte procent. Naprawdę po tej potężnej wzrostach zachwalili się Amerykanie, że piętnaście bilionów dolarów od kwietnia wzrosła wycena akcji w Stanach Zjednoczonych. No rzeczywiście wzrosła. Od momentu, kiedy pan Trump raczył pokazać tą cudowną tekturę z, z cłami, prawda?
Tak, no zależy od, którego, od którego momentu liczymy, prawda?
Bo wtedy wszystko ta, zanot, zanurkowało i od tego momentu jest te piętnaście bilionów. Okej, no rzeczywiście przede wszystkim te indeksy rosły dzięki spółkom tej cudownej, wspaniałej siódemki, prawda?
Tak jest.
No niestety, mówię, bo to jeżeli na pięćset spółek, które jest S and P pięćset, chyba około pięćdziesiąt procent robią, robi to siedem, no to zdrowe nie jest, to nie jest właściwa proporcja.
Nierówny podział bogactwa, prawda?
Zdecydowanie. I to jest problem, dlatego że jak coś się zawiruje koło tej siódemki, no to natychmiast indeks się wali i wtedy wszyscy sprzedają wszystko, bez względu na to, czy to tak drożało, czy nie drożało wcześniej. No więc na razie trudno powiedzieć, żeby to był początek prawdziwej korekty.
Taka mini korekta.
Akcje na razie tak, co nie znaczy, że się nie pogłębi. Akcje są bardzo drogie, bardzo drogie, szczególnie te, te, te czołowe akcje są bardzo drogie, są oczywiście za drogie, ale zawsze mogą być droższe. To jest znana zasada, że nie ma czegoś takiego, nie ma pułapu, do którego hossa Hossę zagna ludzka chciwość i żaden analityk nie przewidzi, gdzie to dojdzie. Ja pamiętam naprawdę dziewięćdziesiąty szósty rok, kiedy Alan Greenspan powiedział, że na rynku panuje nieracjonalna przesada. Rzeczywiście panowała nieracjonalna przesada. Indeksy spadły o dwa procent tego dnia, przestraszone Greenspanem, szefem Fed wtedy. Dla tych, którzy nie pamiętają tak starożytnych czasów. Po czym Nasdaq rósł jeszcze cztery lata i zyskał czterysta procent. I dopiero wtedy, i dopiero wtedy spadł o siedemdziesiąt procent do, po, do poziomu niewiele wyższego od tego, o którym mówił Greenspan.
Dotcomy się pojawiły.
Także no, nie, nie, nie przewidzimy, jak daleko to zajdzie.
Tak, bo mówimy to... To ta, to ta sławetna bańka internetowa, prawda?
Tak jest, tak jest, tak jest.
Sławetna bańka internetowa, wtedy też yy, dzisiaj wiemy, że to bańka. Dzisiaj wielu analityków yy, mówi o tym, że jesteśmy w bańce sztucznej inteligencji. Tylko tak mi się wydaje, że wówczas, w tych starożytnych czasach lat dziewięćdziesiątych, yy, jednak te zyski, wyniki finansowe tych spółek nie podążały tak, jak dzisiaj podążają.
Tak, po pierwsze. Po drugie, według mnie jesteśmy owszem w innej bańce, nieco skrytej za sztuczną inteligencją, bańce militarystycznej.
A to na pewno.
Prawda? No przecież Państwo widzą, że wiele spółek mówi, a nie, to ja nie będę butów, to mówię tak z głowy, tak powiem, nie, nie, nie mówiąc o konkretnych przykładach. Nie będę butów produkował, tylko będę produkował, nie wiem, ubrania dla wojska, albo buty, o, buty, ale dla wojska, prawda? I już akcje do góry.
No, a tą falę też widać po tym, tą falę widać też po tym, że nagle się pojawia y, defensywny E T F na przykład, prawda?
Na przykład, prawda? No właśnie. Więc to tutaj ewidentna bańka to sto procent. Rośnie, nie wiem jak daleko urośnie, ale rośnie.
Dopóki wojna.
Yy, tak, dopóki będzie zagrożenie wojną, a ponieważ ono nie zniknie długo, no to, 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 to tak to będzie wyglądało. Jeżeli zaś chodzi o sztuczną inteligencję, to mm, samo to pojęcie, to co ono obrazuje, zostanie z nami do końca życia, nie tylko mojego, ale i młodych ludzi też i, i dłużej. Po prostu będzie rozwijane, to jest oczywiste. Czy te akcje, które, czy te firmy, które zajmują się teraz sztuczną inteligencją, są za drogie? Tak, są za drogie. Czy ich wydatki inwestycyjne szybko się zwrócą? Nie, szybko się nie zwrócą. To jest oczywiste.
Chociaż tu jest ciekawy przypadek tego Intela, prawda? Teraz Nvidia wrzuciła spore pieniądze, spore miliardy w Intela, ale to troszeczkę takie przekładanie pieniędzy z kieszeni do kieszeni, tak?
No, no, no tak, no bo też mogłaby to robić, co robi Intel, prawda?
No bo kup... Tak.
W związku z tym tak, rzeczywiście no, upadającego Intela po, podźwignęła, no i dobrze, znana, dobra firma, no szkoda, żeby się szybko skoń-, tak szybko skończyła. I te firmy rzeczywiście są za drogie. To, to ChatGPT i spółka te duże modele językowe, to, to wszystko, chmura, to wszystko sięga w tej chwili jakichś absurdalnych wycen, naprawdę absurdalnych. Ale sztuczna inteligencja to nie jest tylko to, a nawet nie jest przede wszystkim to. To sztuczna inteligencja, ja w tej chwili jak mnie ludzie pytają, czy to kupować, czy coś innego, to mówię tak, no sztuczną inteligencję, szukać zastosowań sztucznej inteligencji w różnych sektorach gospodarki. Przecież to co chwila widzimy gdzieś w telewizji, w radiu, w prasie, w mediach informacje o tym, że jak w medycynie, co robi sztuczna inteligencja w medycynie.
To diagnozowanie, prawda?
Diagnozowanie, ale nie tylko, produkcja leków. Leków. Przecież w książce Nadchodząca fala, radzę przeczytać, czyta się jak kryminał, mimo że to jest poważna książka o sztucznej inteligencji. Autor Mustafa Suleyman, to tak trochę Państwa będzie zniechęcała, nazwisko będzie zniechęcało, ale to jest Amerykanin tureckiego pochodzenia, znawca sztucznej inteligencji. I on tam mówi o tym, że na przykład sztuczna inteligencja potrafiła już w tej chwili, już kilka lat temu, kiedy ta książka była pisana, on dość sięgał do, do, do dawniejszych zasobów z pamięci, potrafiła wynaleźć pięć zupełnie nowych leków, których kilka było, były truciznami gorszymi niż nowiczok, więc jeżeli ktoś pamięta, co to jest nowiczok, to co Rosjanie, Rosjanie truli tam swoich agentów.
To rosyjska broń.
No właśnie, w związku z tym potrafi i tu, i tu zrobić ciekawe rzeczy.
No znowu to trochę takie wojny, prawda?
Więc to jest to, że jeszcze, jeszcze dokończę tylko, jeżeli chodzi o to zabójcze rzeczy, to oprócz cudownych zastosowań medycyna, operowanie, ludzkie ciało, zastępowanie kończyn, nie tylko kończyn, również różnych narządów ludzkich, to będzie połączone bio, biotechnologia i sztuczna inteligencja się powoli spotykają i wyprodukują coś zupełnie nowego. Ale również jest coś dużo groźniejszego, co widzimy w dronizacji wojen, czyli robotyzacja, automatyzacja wojen. Jak ja czytam, że my kupujemy czołgi, haubice i jakieś inne żelastwo, to mówię, żeście oszaleli. Trzeba było te miliardy wrzucić do naszych głów, naszych naukowców. Przecież w OpenAI to chyba trzydzieści procent polskich inżynierów, prawda, pracuje.
Polacy. Ostatnio gościł w Gospodarczym Punkcie Widzenia doktor Jan Kocoń, twórca polskiego Pluma z Politechniki Wrocławskiej.
Mm.
I on powiedział jedną taką ciekawą rzecz, o którą chciałbym pana zapytać, bo on powiedział, że już dziś sztuczna inteligencja całkiem dobrze radzi sobie na Forexie.
Ależ absolutnie tak. Ja przed przyjściem tu do pana, ale rano przeczytałem informację o tym, że H S B C, Hong Kong Shanghai Banking Corporation, olbrzymi bank, potężny bank, wypróbował już komputer kwantowy zbudowany na częściach I B M-owskich, kwantowy podkreślam, to, to jest osobna sprawa, osobna przyszłość.
Zobaczycie, zobaczycie Państwo, z czym to się będzie jadło, ale to jest inny temat.
Wyższy level tak zwany.
I wypróbował go w celu przewidywania ruchu cen obligacji. Obligacji. Oś, już te pierwsze próby ich na razie tylko na sucho, że tak powiem, robili, nie, nie weszli z tym na rynek, ale dawały efekty o trzydzieści cztery procent, tak dokładnie zmierzyli, nie wiem jak oni to mierzyli, ale tak oni podają. trzydzieści cztery procent lepsze niż normalne metody prognozowania ruchu cen obligacji. Więc można sobie wyobrazić, że
No to analitykom też zabierze pracę.
jako jednym z pierwszych, niestety, <laughs> czy niestety, ja niestety mówię do moich młodych kolegów, no bo, bo mnie to już, ja i tak jestem starszym panem, także mnie nie zależy, ale im zabierze pracę.
Ale póki jeszcze pan z nami jest, to wykorzystajmy tą wiedzę analityka i wróćmy do tych stóp procentowych, bo ewidentnie jest jeszcze głód na to, żeby były obniżki.
Tak jest. Oczywiście.
Rynek chciałby jeszcze tych dwóch tegorocznych obniżek.
Mówi pan o Stanach, tak?
O Stanach, o Fedzie.
No bo u nas też by chciał.
U nas też by chciał, to oczywiste.
Tak. U nas też by chciał. W Stanach tak, rzeczywiście. W S E P-ie, w tym Summary of Economic Projections, czyli podsumowanie projekcji prognoz ekonomicznych, które Fed publikuje co kwartał po swoim posiedzeniu. We wrześniu miał posiedzenie i tam to S E P się pojawiło. I w tym S E P-ie jest taki wykres kropkowy. On pokazuje poglądy ludzi z Fed na temat stóp procentowych.
Fed kropki tak zwane.
Tak, Fed kropki, dot plot, jak to Amerykanie mówią. No i w tym, że w tym wykresie kropkowym widać z niego, że, że większość z nich oczekuje w tym roku jeszcze dwóch obniżek stóp procentowych. No to jest sporo, przy czym to bardzo sprytnie to zrobili, bo to wyglądało tak, jakby poszli na, w kierunku tego, co by chciał Trump, prawda?
No tak, ewidentnie.
Bo ewidentnie.
No on już naciskał na tą stopę od dawna.
Tak, ale, ale żeby wyglądało to lepiej, to z, z przyszłego roku, z dwudziestego szóstego zdjęli jedną obniżkę. Oni ją przerzucili na ten rok i w przyszłym roku miało być, według tych S E P-u z czerwca miały być dwie obniżki, a teraz jest tylko jedna obniżka.
Ja przyznam panu szczerze, że jak usłyszałem o tym, że jednak Fed zdecydował się obciąć, to pomyślałem sobie, ale nie no, Powell nie może sobie pozwolić na taką uległość wobec Trumpa. Pierwsze, co mi przyszło do głowy, to nie to, co pan akurat powiedział, ale coś innego, czyli że zrobi pauzę i dopiero od grudnia zacznie...
No tak, ale to jest, jeżeli mają być dwie obniżki, to nie może być pauza, może, może być pauza w październiku, ale już listopad i grudzień musiałyby być obniżki, prawda?
Tak. No tak.
No bo, bo, bo dwie obniżki.
Chyba że gdzieś dołożyć, ale że na pewno nie może pozwolić sobie na granie z Trumpem. No znaleźli inny sposób.
Tak, tak, tak. No to, wie pan, y, cała ta gra, zabawa y, Trumpa z Fedem i granie właściwie z ogniem i z Fedem, tak można powiedzieć, jest bardzo dla rynków niebezpieczna. Ja się dziwię, że jeszcze tego nie, że nie wszyscy to dostrzegają. Dostrzega to rynek złota, śmiem twierdzić, pewno jeszcze porozmawiamy, ale bardzo niewiele dos- widać skutku tego na rynku, na dolarze.
O, zdecydowanie.
Dlaczego? Dlatego, że jeżeli w tej chwili już dzięki rezygnacji pani Kugler, jednej z gubernator siedmioosobowego zarządu Fedu, tam wszedł Stephen Miran, który jest ewidentnym, wyznaczony przez Trumpa, bo to on wyznacza ludzi do zarządu, znaczy prezydent. Ewidentny Trump, ewidentny Trump, tak jest, ewidentny trumpista, absolutny trumpista, on nawet podczas ostatniego posiedzenia głosował za obniżką o pięćdziesiąt punktów bazowych jako jedyny.
Dlatego warto dodać, że, że Powell też był jego.
Wszyscy inni <laughs> głosowali tak, jak, jak zostało podjęta o dwadzieścia pięć punktów bazowych. No więc ten Stephen Miran to już jest trzeci z, no, ze zwolenników Trumpa, tak można powiedzieć, bo tam jest pani Bowman, Michelle Bowman, która odpowiada za rynki finansowe. Z ramienia Fedu jest Waller, Christopher Waller, który jest też jednym z kandydatów na przyszłego, od maja przyszłego roku, szefa Fed, więc już jest dwójka, Miran jest trzeci. I gdyby się udało prezydentowi, co chce zrobić, wyrzucić pani Lizę Cook, pod byle pretekstem, nie wchodźmy w to, to tylko czas nam zabierze.
Tak jest.
Zobaczymy, Sąd Najwyższy się powie, czy prezydent ma prawo wyrzucić członka zarządu Fed, czy nie. Jeżeli, a tam jest sześć do trzech dla republikanów w tym Sądzie Najwyższym. Więc jeżeli powie, że ten niezwykły gest, bo jeszcze nigdy się nie zdarzyło, żeby pre, prezydent wyrzucał kogoś z zarządu, jeżeli to się uda mu zrobić, to będzie miał cztery osoby, które będą mu sprzyjały na siedem osób. Cztery na siedem. A w lutym przyszłego roku to grono, ta, siódem, ta siódemka wybiera dwunastu szefów regionalnych Fed. Więc jeżeli on będzie miał czterech na siedmiu, to wszystkich wybierze w sumie on, tak?
Cały mechanizm
To Fed będzie w rękach Trumpa wtedy.
Trumpa.
Ludzie z Goldman, teraz wrócimy, ludzie z Goldman Sachs mówią, że jeżeli Frant, jeżeli rynek dojdzie do wniosku, że Fed jest we władaniu administracji prezydenckiej, to złoto będzie kosztowało pięć tysięcy dolarów za uncję. No i to ja się bym wcale nie dziwił, bo dolar powinien wystrzelić gdzieś tam w niebiosa w ogóle, znaczy no osłabnąć, czyli kurs euro-dolar powinien wystrzelić w niebiosa.
A dolar poleci łohoho. No tak.
Przypominam, że w dwa tysiące bodajże ósmym roku kurs euro-dolar był szczytowy i wtedy wynosił jeden sześćdziesiąt. Teraz jest jeden osiemnaście.
Jeszcze jest kawał miejsca.
No tak, dolar po dwa złote jeszcze może być.
Prawda?
Jeszcze mam, bo mamy teraz trzy pięćdziesiąt coś, prawda?
No właśnie. No właśnie. Nie, trzy sześćdziesiąt, trzy sześćdziesiąt z groszami. Jeżeli chodzi o dolar złoty w Polsce, to ten poziom trzy sześćdziesiąt mocno trzyma na razie dolara w uwięzi, ale gdyby wreszcie pokonał ten jeden osiemnaście poziom i ruszył powyżej jeden dziewiętnaście w kierunku jeden dwadzieścia, to wtedy z hukiem pęknie to trzy sześćdziesiąt i ruszymy w kierunku trzy trzydzieści.
Ale jak myślę o tym deprecjonowaniu dolara i jego osłabianiu, no to pewnie jest jakiś taki punkt nemezis, którego, który zaboli samego prezydenta Trumpa i przestanie mu się to podobać. I zacznie krzyczeć stopy w górę.
To jest dobre pytanie, wie pan, to jest znakomite pytanie, dlatego że ja też często o tym mówię, że wielu mówi, że ponieważ Trump chce mieć słabszego dolara. On mówi odwrotnie, on nie mówi, że chce mieć słabszego dolara. On chce, żeby euro, yuan były i jen były silniejsze. Jeżeli <laughs> tamte są silniejsze, to dolar jest słabszy, prawda? Ale on tego nie mówi.
Erystyka, retoryka, prawda?
Prawda? Retoryka, taka retoryka, okej. I to mi wszystkim przypomina, właściwie wszystkim, którzy się zagłębiają trochę w historię, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty piąty rok, kiedy to została spisana taka umowa Plaza Accord, czyli umowa z plazy, z plazy, można powiedzieć tak, z hotelu Plazy. Chodziło o to, że te największe kraje, naj, naj, największą, najmocniejszą walutą, postanowiły osłabiać dolara. Za zgodą Stanów. Stany tego chciały. Udawało im się to, bardzo dobrze im się to udało. Znakomicie im się tak udało, że dwa lata później, w osiemdziesiątym siódmym została spisana z kolei Louvre Accord, czyli umowa z Luwru, i trzeba było wzmocnić dolara, bo się już tak osłabiał, <laughs> że, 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 że to doszedł ten moment, o którym pan mówi, że, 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 że przesadzili.
Że aż przesadzili.
I ja to ciągle powtarzam, że pan Trump, obawiam się, jest w pełni rolę ucznia czarnoksiężnika z ballady Goethego o tymże właśnie tytule. Czarnoksiężnik sobie gdzieś poszedł, uczeń znał hasło, uruchomił pewien proces, którego już nie będę tego opisywał, ale którego nie był w stanie zatrzymać, bo zapomniał hasła. Na szczęście wrócił czarnoksiężnik i przed katastrofą świat uratował. Ale obawiam się, że pan Trump jest w tej sytuacji. Uruchomi proces, jak się to rozpędzi, jak ludzie spojrzą na te sto dwadzieścia procent do P K B zadłużenia amerykańskiego, na te trzydzieści siedem bilionów długu, no to żeby się nie okazało, że wszyscy powiedzą, o nie, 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 daleko do tego, od tego dolara.
Tak może się skończyć.
Prawda?
Znając Donalda Trumpa, y, jestem gotów uwierzyć we wszystko.
No tak, tak. I naprawdę do tego może dojść i wtedy pan Trump zacznie krzyczeć, że chce mieć mocniejszego dolara, ale jak ludzie przestaną wierzyć w dolara, wierzyć, bo fiat money to jest pieniądz oparty na wierze, prawda?
Oczywiście, że tak.
No.
No od kiedy nie mamy parytetu w złocie, to tylko na wierze.
Tak jest. No więc jeżeli w tym momencie dolar się po prostu może skończyć, a w tym momencie jeszcze, jeszcze, bo przecież zauważcie Państwo, że Chiny kupują złoto bez przerwy, oficjalnie i nieoficjalnie, to wszyscy wiedzą, to nie jest żadna tajemnica. Tylko tajemnicą jest, ile kupują.
Prawda.
Ale kupują potężne ilości i takie oficjalne wytłumaczenie jest po to, żeby zahedżować, czyli zabezpieczyć swoje posiadane obligacje amerykańskie, tam prawie bilion, prawie bilion dolarów obligacji mają.
Amerykańskie. No tak, bo to swoją drogą to te, te, te państwa, które mogą zrobić największe kuku Stanom Zjednoczonym, to Japonia i Chiny.
No więc jak, bo, no więc no tak, ale to, to w dalszym ciągu na tle całego zbioru obligacji to nie są potężne ilości, ale chodzi o to, żeby teoretycznie, żeby zabezpieczyć się przed utratą wartości przez dolara. Okej, fajnie. Tylko ja myślę, że jakby dolar zaczął się nadmiernie osłabiać rzeczywiście i że i pojawiło się ten spin taki, taka teoria, legenda, że to już jest nic nie warte, że w ogóle fiat money jest nic nie wart, czyli ten pieniądz oparty na wierze, również polski złoty, no to wtedy wystarczyłoby, że Chińczycy powiedzieli, a my weźmiemy i powiemy, że za ileś tam gramów złota, ileś tam juanów będziemy wypłacali.
Bo przecież mamy.
Bo przecież mamy, prawda? I, i wiecie Państwo, co wtedy by się stało. Byłby prawdziwy koniec dolara i wojna, bo wtedy nie byłoby już wyjścia.
No wojna, no wojna.
Mam nadzieję, że ja tego nie doczekam.
Miejmy nadzieję, że nikt tego nie doczeka.
No, miejmy nadzieję. Tak, ja powiedziałem egoistycznie o sobie.
Jesz- Tak jest. Jeszcze do tych cięć, bo one pociągną za sobą, za sobą jedną rzecz, kolejną, bo mówił pan na początku naszej rozmowy, że oczywiście ta wielka siódemka jest przeceniona, jest zbyt droga, przewartościowana.
Przewartościowane.
No ale przecież jeżeli jeszcze utną te stopy, a już ucięli, no to ruszy nam akcja kredytowa, niskie stopy to tani kredyt, a z tego korzystają spół-, spółki technologiczne, które zaczną jeszcze więcej inwestować, jeszcze więcej wydawać i jeszcze więcej pchać w wyceny.
Może tak, może nie, bo niewykluczone, że oni są już tak napompowani inwestycjami, że tańszy kredyt ich nie ruszy. Podobno, i to chyba jest logiczne, że tańszy kredyt będzie szczególnie pomagał mniejszym spółkom amerykańskim.
Tak, to zdecydowanie.
I to widać na Russell dwa tysiące, który też bije rekordy. Russell dwa tysiące, dwa tysiące mniejszych spółek amerykańskich, jak nasz M W I G powiedzmy, czterdzieści, tam dwa tysiące, <laughs> prawda?
Tysięcy największych. Tak jest. Czy S osiemdziesiąt.
To właśnie.
No skala jednak jest skalą.
Skala, tak jest.
Więc i mówi się, że szczególnie te spółki z tego niższego oprocentowania kredytu szczególnie mocno by zyskały. I to jest prawda, wiele z nich jest zadłużonych, co prawda u nich to zazwyczaj jest stałe, przynajmniej dla ludzi jest stałe oprocentowanie w dziewięćdziesięciu paru procentach. U nas to dopiero raczkuje ten pomysł, chociaż w tej chwili podobno siedemdziesiąt pięć procent ludzi zaciąga kredyty ze stałym oprocentowaniem, co jest niemądre. No ale to już cóż zrobić. Jak mówiłem, że powinno być stałe oprocentowanie wtedy, kiedy stopy procentowe miały rosnąć, bo wtedy to było bardzo sensowne, zatrzymanie na pewnym poziomie, niech sobie rosną, co mnie to obchodzi i tak mam stałe oprocentowanie. To teraz ludzie biorą stałe oprocentowanie z wysokim kosztem, wysokim oprocentowaniem kredytu, kiedy mimo tego, że stopy procentowe będą spadały, WIBOR będzie spadał i bardziej się opłaca mieć zmienne oprocentowanie.
No bo są nieufni, prawda? No są nieufni wobec...
Nie no, po prostu, po prostu ludzie zazwyczaj się wolno uczą, no ale to, to tak już jest.
Tak już jest. Te obniżki, te kredyty sprawią, że pojawi nam się na rynku dużo tych jednorożców, prawda? Ale ja bym chciał przewrotnie zapytać, nie o jednorożce amerykańskie, tylko o jednorożce chińskie. Bo mieliśmy taką, taką epopeję, można wręcz powiedzieć, ostatnio. Amerykanie mówili Chińczykom, nie, nie będziecie kupować naszej technologii, bo nas wyprzedzicie. I zablokowali tą sprzedaż. Chwilę później się dogadali, że Chińczycy jednak mogą kupować, a dosłownie tydzień czy dwa tygodnie później po tym odblokowaniu Chińczycy powiedzieli, nie, wiecie co, my jednak nie chcemy waszego sprzętu.
Tak, nie, o Nvidii nie będziemy kupowali, nie potrzebujemy. Huawei, Huawei twierdzi, że, że ma taki plan, rozumiem, że od planu do realizacji jeszcze pewnie kawałek, ale żeby, żeby produkować lepsze produkty niż produkuje Nvidia. I to ja myślę, że świat jeszcze w to nie uwierzył, bo gdyby uwierzył, to byłoby naprawdę przerażenie, ogarnęłoby niektórych, jeżeli by spojrzeli na wyceny spółki, spółek amerykańskich. Nie, nie wiem, czy pamiętacie Państwo, jak swoje R jeden też spółka chińska, w, w, taką sztuczną inteligencję, DeepSeek, tak, o właśnie uciekła mi nazwa.
DeepSeek.
DeepSeek swoje R jeden pokazało i był przez moment, było przerażenie, że niższe koszty i tak dalej, a lepszy produkt, prawda?
I było przerażenie małe.
Mało tego, ja już nie pamiętam, czy Moody's, czy, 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 czy BlackRock, no, no któraś z tych dużych firm inwestycyjnych mówi, że uważajcie, bo Chińczycy to nie Amerykanie. Amerykanie wszystko pokazują, co tylko zrobią, to pokazują, nie? A, Amery-, a Chińczycy nie, oni po cichu robią takie rzeczy, że wam się w głowie nie śniło, jak pokażą, to się dopiero okaże.
To się dopiero zdziwimy.
I ja myślę, że tak będzie. Chińczycy na pewno przegonią Amerykanów. Jestem absolutnie przekonany.
No właśnie, i tak na, na zakończenie. Chciałbym zapytać o ten Hang Seng, ten technologiczny indeks, jego wymiar technologiczny w Hang Sengu, w Hongkongu.
Tak.
Tam może się dziać chyba w najbliższym czasie.
Tam się dzieje, dlatego że Tam była piękna rzecz, indeks wystrzelił w sposób dramatyczny luty, marzec. Jak Państwo zobaczycie, to taka szpula do góry była niesamowita. Po czym zwalił się z hukiem, ale naprawdę z hukiem, chyba ze trzydzieści procent błyskawicznie stra-, stracił potem, po tej szpuli, a potem już spokojnie rósł, rósł, rósł. I teraz jest wyżej niż u szczytu tej szpuli z marca. Wyżej. Wyżej i na dzisiaj zyskiwał w tym roku, czyli od pierwszego stycznia dwadzieścia pięć do dwudziestego czwartego grudnia, września dwadzieścia pięć, przez niecałe dziewięć miesięcy zyskał czterdzieści pięć procent. czterdzieści pięć procent. No można powiedzieć, że rywal dla złota, która zyskała w tym czasie czterdzieści trzy procent. To są według mnie <laughs> dwa najsilniejsze, no nie patrzyłem wszędzie, ale, ale
Paradoksalny wybór. Jak Trump coś robi, to zyskuje albo złoto, albo Chińczycy.
prawda? No tak, tak wyszło, tak wyszło, tak wyszło.
<laughs> Tak wyszło. No to z takim akcentem jeszcze na koniec zapytam. Ta hossa. Część analityków mówi, że jeszcze trwa oczywiście i to widzimy, ale część analityków mówi, że tak do połowy dwa tysiące dwudziestego szóstego roku raczej spodziewaliśmy, byśmy się już spodziewali takiej większej korekty. Tak, tak może być?
Nie wiem, ja nie, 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 nie jestem, nie jestem wróżbitą.
Nie ryzykuję.
Nie, nie jestem wróżbitą. Po prostu nie da się przewidzieć, kiedy, kiedy rozpocznie się korekta. Naprawdę się nie da. Dla mnie naj, największe ryzyko w tej chwili to są wyroki Sądu Najwyższego Stanów Zjednoczonych w sprawie ceł, czyli tego, czy Donald Trump mógł jednoosobowo nakładać cła, czy nie.
Czy może, czy nie może?
Część ceł, ale bo to może duży bałagan, do, do dużego bałaganu doprowadzić na rynkach. I drugie, wyrok w sprawie Lizy Cook. Posiedzenie, Sąd Najwyższy swoją sesję rozpoczyna szóstego października. szóstego października. Czyli mamy jeszcze trochę czasu.
Mamy jeszcze trochę czasu. Nie jesteśmy wróżbitami, nie potrafimy przewidzieć, kiedy to się zacznie, ale potrafimy przewidzieć, kiedy kończymy rozmowę.
Tak jest.
Więc możemy się teraz pięknie pożegnać. Piotr Kuczyński, główny analityk Domu Inwestycyjnego Xelion.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.
Dzięki.
A my słyszymy się standardowo w przyszłym tygodniu.